Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Among Us. Zapraszam oczywiście na początek do lajkowania, subowania oraz wbijania na Twitch T V slash jak link w opisie. Polecam serdecznie. Jestem traperem. Zaczynamy w takim razie. Smacznego na początek widzowie wam życzę i zaczynamy gierkę. Mam modyfikator Sleuth, czyli nie mogę być szalony. Eee, dobrze, w takim razie powinniśmy zgłaszać ciała. Dobra. Eee, dobra. Tutaj mamy klapka. Postawmy gdzieś tutaj, bym powiedział. Ja to zgłoszę, żeby wiedzieć. Witam.
To nie eybi, to na pewno nie jest bait.
Vexi był przed nami.
Właśnie nie widziałem kto.
To nie Klapek, to nie Kruszym, to nie Zielony.
Vexi, czemu zabiłeś Dediriego?
Yy, I to nie Naja, Naja był na górze.
Gremlin, skąd wiesz, że A B jest ten?
Że ja biegłem z Gremlinem równo.
Niewinny. No bo biegł ze mną sekundę wcześniej.
Ale jesteś pew-, jesteś pewny, że jest niewinny?
No.
To znaczy,
Dobra, Vexi, Vexi
Tak.
ja widziałem, jak Gremlin
zabił.
Bo generalnie wydaje mi się, że A B się mógł trochę zdenerwować, bo se biegłem z Dedirim, no i Dediri w sumie to
wbiegł na dół, on dosłownie pod weaponsami jest.
Ale na Dediriego to ciebie wywalnął.
unlucky, bo impostorem był.
No, no był impostorem, ale no co...
No, Dediri był impostorem, no i to jest problem.
Ale go zabiłeś.
No właśnie wywalił się, a A B mógł
A. Aha.
Jak się wywalił?
Nie.
zobaczyć to na wizji impostorskiej i zobaczył mnie.
No? Przecież ja widziałem, że wcześniej, że biegłeś.
Więc wydaje mi się, że A B jest drugim.
Widziałem, że wcześniej biegłeś.
Nie widział mnie na... Nie, bo ja biegłem przez Shieldsy.
Dediri był impostorem, bo mam, dlatego zgłosiłem, bo mam modyfikator Sleuth i wiedziałem, że Vexi jest z przodu.
Biegłem od dołu. Biegłem od dołu.
E, wiem, że Dediri był
On się
Jaki ma, jaki ma,
Warlockiem.
wywalił na mnie weteranem, no przecież...
jaka rola?
Przecież dlatego jest E.
Dobra, czyli skipujemy. Dobra, czyli
Mówię, że był jakimś
A B, jaka
Wywalił się.
skipujemy.
rola?
impostorem albo neutralem.
Jaką ma rolę?
No powiedział, że jest weteranem.
No.
Ale Dediri.
A Dediri Warlockiem jest.
No był zły, no i o co jest problem?
A, no dobra.
No dobra, skipnę, no niech będzie.
No to skip.
Ale no mógł, mógł być neutralką Vexi, no. I go po prostu zabić tam. No ale może rzeczywiście, no nie wiem.
No a skąd wiedziałem, że był zły? No.
No, no nie wiem, no niekoniecznie musiał być zły.
Dziękuję.
Jeśli wyjebał się na tobie weteranie, to mógł być równie dobrze transporterem i próbować cię teleportować.
Mógłby.
Ale Warlock nie czekałby, żeby trzy kile zrobić? Dziwne.
No właśnie dziwne, no.
No właśnie. A skąd wy wiecie, że to jest klasa Warlock?
Nie wiem.
To jest jakiś mod, ale ten modyfikator.
No jest Sleuth,
Modyfikator Neut.
Impostor.
modyfikator, że po prostu jak ja, jak ja mam Sleutha i zgłoszę ciało, no to widzę rolę osoby, która zmarła.
A? Nigdy chyba nie użyłem tego modyfikatora. <laughs>
No ja właśnie użyłem.
To zgłosić musisz.
<laughs> No musisz zgłosić.
Nie mam pewności co do A B.
Ja znam jej pewności, dlatego bym powiedział, że to był impostor.
No jakby wydaje mi się, że nie widziałeś mnie w swojej wizji.
Widziałem cię wcześniej, jak przebiegałeś praktycznie przeze mnie.
Skąd? Skąd przebiegałem? Jak
Jak byliśmy
Ej, dobra, ale
ja biegłem od dołu.
między, między nawigacją i O dwa w tym tunelu.
to i tak skipujemy, skipujemy, skipujemy.
No, albo nawigacyjny.
Mnie tam nie było ani, ani razu w grze.
Przebiegałeś przeze mnie. No jak to nie było cię?
Mnie tam nie było. Nie, ja biegłem od dołu przez Shieldsy od razu na, do tego,
Na wszelki wypadek skipujcie.
No co ty gadasz?
do nawigacji. No serio. Mogłeś mnie ewentualnie przy wejściu do nawigacji widzieć, ale
Klapek, przestań
No to, no to
ja cię nie
strzelać.
tak, no to, no to przy wejściu do nawigacji.
widziałem. A, okej.
No tak samo Gremlin biegł z góry i biegłem z Gremlinem równo.
Ja biegłem od dołu, więc mnie to zdziwiło i cię A B nie widziałem.
Tak.
No nie wiem, może biegłeś, no nie zwróciłem dokładnie uwagi, ale wiem, że tam byłeś.
Ja nie, ja nie zauważyłem akurat.
Dobra. Lećmy. Dobra, naprawione. Zróbmy tutaj taski na szybko. Zróbmy tutaj. Pobieranko. Albo dobra, zanim zrobimy pobieranie. O! Nieważne, nie było tematu. Chciałem położyć trapkę, ale nie pykło. No tak myślałem, że kurde Vexi jest tym walonym wampirem. Coś kurde było nie tak, że jakąś neutralką jest kurde. No i wyszło kurde. Rzeczywiście był neutralką. Dobra. Shazzy tak się dziwnie cofnął. Dobra. Shazzy tak się cofnął, jakby był drugim impostorem. Trzeba jakiegoś dubla zrobić. Dobra. Jest Vexi.
Co tu się...
Witam.
<laughs>
O kurde.
Klapek ma do dziesięciu sekund, więcej nie.
Co tu się...
I ktoś znowu się od Weksiego wywalił?
Wiesz co?
No dobra, Vexi...
On się wywalił na mnie, ale wątpię, że był...
Vexi rzeczywiście... Vexi rzeczywiście jest weteranem.
Wątpię, że to był impostor, bo to nie miałoby
Naja, naja, naja.
No.
sensu.
Co ja?
Co ty robisz?
No bo tam chyba w, w trójkę byliśmy na kupie?
Biegnę.
Mhm. Nie wiem, ja se patrzę admina, patrzę, są osoby w jakimś elektryku gdzieś i nagle ktoś przychodzi sobie ze storage'a i nagle się wywala.
Niech będzie ci Vexi. No ale kurde, z dwie osoby tak... A.
<laughs>
Ja myślałem, że Shazzy, kurczę, tak dziwnie się zawracał, mam wrażenie.
Jak dziwnie się to.
No nie wiem, no takie mam, miałem wrażenie, że jakoś tak dziwnie się zawracałeś.
Chyba dosłownie resztkę miałem weterana, nie? I się wywalił.
No.
Nie no, staliśmy teraz sobie całą trójkę na stole.
Powtórka z, ze mnie.
A wcześniej to wybiegłem nawet kom, te światła zrobiłem. Tylko patrzyłem, czy nie ma
A...
No ja z
jakiegoś killa za mną.
Czyli co, czyli Klapek był, czy Gremlin?
tobą byłem na tych światłach. Mm.
A to klapek chyba się wywalił.
Co?
Klapek się wywalił, ale
A to Klapek.
Klapek się wywalił.
klapek myślę, że był jakimś, nie wiem.
Ej, ale killa z prawej strony nie ma jak coś, bo ja przebiegłem po tym, jak Kruszyna minąłem i nie ma tam nic.
No ja teraz, teraz jestem przy też nawigacji i nie było żadnego.
No to mogło być po lewej.
A na dobrą sprawę ja byłem admin, elektryk i później od elektryka już mnie Weksy widział praktycznie, więc ja też nie mogłem tego zrobić, nawet
Oj.
Ogólnie gdzieś w jakimś
cokolwiek by to nie było.
Ja widziałem Lunę kiedyś po lewej.
korytarzu, bo na adminie
E, czyli mówicie,
A czekaj, bo Luna
Może
czyli mówicie, że Klamek, Klapek był zły,
coś mówi. Luna.
No, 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 no.
tak? Y,
Nie, klapek
Mm,
Nie,
był...
nie wydaje
wydaje mi się, że był dobry, ale nie wiem.
Klapek się wywalił Weksiego.
mi się, żeby Klapek był zły.
Chyba że to był jakiś super, który się wywalił po prostu na weteranie.
Albo tak.
Ej, dajcie Lunie powiedzieć, no Luna.
ale on tam chyba nie wchodzi.
No Luna, co tam?
Co masz?
Mówię, że jeśli faktycznie Gremlina nie było w adminie, wydaje mi się, że było przez jakiś czas, a potem to nie wiem.
Był na początku rundy.
Eee, Potem to nie wiem właśnie, bo już patrzyłam po prostu po lokacjach, gdzie po prostu ktokolwiek jest i ktoś tam był właśnie po prawej stronie. Ktoś był gdzieś tam w elektryku, dwie osoby, wcześniej jeszcze dwie osoby w storage'u.
No ja byłem przy nawigacji.
No to ja z prawej sam stałem już.
A gdzie dokładnie z prawej?
I ogólnie ciała nie widziałam teraz, żeby gdzieś było, więc powiedziałam, że jest
No nawigacji
Nawigacja i
na korytarzu.
tak.
A, ja byłem przed wejściem do nawigacji. Dobra, ja bym to skipnął jeszcze. Jak jeden impostor nie żyje, to jest w miarę bezpiecznie.
A, co to za głos na mnie? Co to ma być?
Nie wiem, Jesterze.
No nieźle, jesterze.
Podejrzany jest.
Jesterze? No nieźle, niezły jester. Podlaski jester.
Dniowy jester. Dobra. Raczej luz. Raczej mamy łatwy win. Ale teraz tylko poczekać, aż cooldown nam zejdzie. Robimy dubla. I jest po grze. Chyba że rzeczywiście impostor jeszcze żyje. Gorzej. Dobra. Tyle.
Dobra.
No i proste.
A, czyli, czyli, czyli byłem pojebany.
Dobra, lecimy.
Jest tak jest.
Eee...
It is what it is.
Dobra, lecimy do laba. Mhm. Robić taski, trzeba kogoś obserwować. pięć sekund muszę poczekać. Dobra, sprawdźmy Gremlina.
Bum.
No tak. Czemu takie białe? A, bo on mi flasha rzucił, myślałam, że to kurwa medic.
Lightsy.
Czy to ciało znaleźliś w tym specimenie?
Tak, tak, na tym specimenie.
Tak.
To na górze w specimena wchodził e, Naja.
No to
Tak, ale wyszedłem już.
Mhm.
Którędy?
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 Tak.
Też górą.
Ja, po, ja mogę powiedzieć tak, Dediri i Shadzi są czyści.
To ciało tam już leżało.
Też nie, bo nie.
Luna też wygląda na czystą.
No. Z tej rundy.
A i Kruszyn. bo Kruszyn był po
Gremlin, a ile ty w labie stałeś?
Co tam, co tam jeszcze raz?
Bo ja w sumie wbiegłem do środka i wybiegłem od razu, bo jednak taska nie
No byłem cały czas po lewej.
Tak, Kruszyn był po lewej cały czas.
E, wiesz co, zaraz jak się skończyły mm, te e, komsy, to w, w zasadzie w trakcie całych komsów to myśmy biegali sobie z Nają wokół stołu.
Tak.
No i Naja został na górze.
ja, tak.
Na, Naja tam został, a ja wybiegłem.
No tak.
Ja minąłem klap...
Już nie wbiegałeś do lawa, tak?
Klapek, kto z tobą stał?
Nie.
No dobra.
Nie,
Ze mną Dediri.
Dediri, no to Dediri stał przy rakietce z klapkiem.
A nie, przy rakietce to nie Dediri.
Nie no, wydaje mi się, że ogólnie to
Luna.
Nie, ja
Naja po prostu wychodzący z tego specimena zabił.
A, ty, ty A przy rakietce, dobra.
Mnie nie było w ogóle.
Ja nie byłem nawet w środku, ja w tym korytarzu
Przy rakietce, Boże, przy lodziku, przy lodziku, przy lodziku.
A, nawet nie byłeś w środku.
Czemu tak dziwnie?
To Dediri, to Dediri.
Ale czemu tak dziwnie? Wchodzisz do, to, do zawracasz
No bo nie patrzyłem na taski, komsy były, myślałem, że mam. Jak się odpaliło, to zawróciłem, bo jednak nie miałem.
Aha.
Nie hmm. wiem, dziwnie, to miałeś dużo czasu, bo tam biegałeś
jak jak chcecie, to mnie stosujcie.
Nie no dziwne, bo z dołu ogólnie nikt nie wychodził.
Powiem tak, to na pewno nie jest Luna, Kruszy, Klapek i Dediri.
Ani Vexi. Ani ja. Ani Shazzy.
No nieźle. A mnie?
Ani ja.
Ktoś Halo?
To zostaje pan Gremlin, który siedział na dole.
Nie siedziałem na dole.
W adminie siedziałeś. Przy...
Ale to do admina przyszedłem chwilę wcześniej.
Nie,
A.
Do admina przyszedłem dosłownie chwilę wcześniej, bo robiłem z Luną i z Eibim kartę.
No nie, no, nie, no raczej Gremlin nie. Dobra, ja to skipuję.
No robił, robił.
Jesteś.
A ja robię to
Sus na mnie i na Gremlina sus, niech będzie.
Ja na ciebie głosuję.
Mi to, mi to nie obchodzi.
Impostor
No nie wiem, kim może być Gremlin.
Uważaj
Wydaje mi się, że raczej jest crewmate'em. Tylko którym?
Nie.
I są jeszcze dwie crewmate'owskie role. Hmm, trzeba sprawdzić kogoś innego. Albo jest jakimś Blackberrerem i po prostu stoi na tym adminie.
Okej. Dobra, lecimy tutaj. Ciekawe, czy mnie strzeli.
Potem, oho. Teraz zobaczymy.
Dobra, powiedzmy.
W oczekiwaniu. Dobra, wszyscy żyją. Mamy grenadiera, dobra, to jest jakieś info.
No dobra.
Dobra. Teraz sprawdzimy jeszcze, kim jest Naja. Dobra, chciałem to zgłosić.
Granat był na dwa.
No, był granat na dwa.
Co? Co tam?
Kiedy?
Dobra, to, to nie jest na pewno.
A granat?
E, no jakieś
Kiedy mniej więcej?
To nie był, to nie był,
piętnaście sekund temu.
Wtedy
To na pewno nie był klapek.
Albo jakieś dwadzieścia, coś takiego.
Dediri do was wtedy- Dediri-
to staliśmy ja, A B, Vexi,
No, do do nas podbiegał, ale no nie wiem czy.
No na pewno też nie jest Kruszym.
Ale według mnie Gremlin też mógł.
Właśnie chyba Naja jest medykiem.
Gremlin się czaił bardzo.
Ale ja, ja widziałem, ja widziałem, ja widziałem-
Gremlin wyglądał, jakby z Wenta wyskoczył, tak szczerze.
Co?
Mm.
Tam w tym O dwa.
A, a miałeś zasięg?
Tam w miejscu, gdzie went jest.
Co ja? Co ja?
Więc...
Ktoś do mnie mówił?
Bo generalnie jak wyście pobiegli w trójkę do tego O dwa, bo widziałem Naję stojącego, nie widziałem w ogóle e, tego Eybiego na kamerze, tylko widziałem Vexiego i e, na, Naję.
Hmm. No przecież biegliśmy razem w trójkę.
To...
Przecież my w trójkę w tym samym
Ale nie, w momencie, w którym Naja stał w O dwa w pewnym momencie, to Dediri do was przybiegł jakby... Ale ja go nie widziałem na kamerze, no kamera ma ograniczony zasięg.
Dobra, dobra.
Słuchaj, ja ci, ja ci coś mogę powiedzieć, Dediri jest czysty.
To Dediri tam zbiegł do was.
Ale jest czysty.
Ale, no tak, zbiegłem, ale ja nawet tego flesza nie dostałem.
Nie, Dediri jak... A, Dediri nie dostał nawet flesza.
ja, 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 nie wiedzia, ja nie wiedziałem, że
Ja nie wiedział.
Ja nie wiedział.
Naja dalej zostawał.
Ja nie wiedział i nie
do mnie.
Ja nie chciał.
Znaczy, Naja
Nie, ale ogólnie bez sensu.
W ogóle jakie dwie osoby wybiegały za dwa, jak tam biegałam, bo w sumie...
no.
No ja, ja wybiegałem.
Mm, okej.
No ja z
Mi się wydaje, że to może być... Czekaj, a czy ktoś ma przypuszczenia, że jest szalony? Może.
Ja wątpię.
Nikt nie myśli o sobie, że jest szalony.
Nie miałem okazji.
No to ja mogę być szalony.
Nie, raczej nie.
Też nie miałam
No, jesteś szalony.
Klapek i ja jesteśmy czyści, bo teraz byliśmy w labie.
W sensie coś mi pokazuje, że to Naja jest, ale wydaje mi się, że mogę być szalony.
Nie, Naja akurat nie jest.
W sensie...
To, czyli co, Naja zmienił się teraz w wampira?
nie, ten tak, ten.
Mhm, tak.
No tak.
Ej, Ejbi znowu ten sam błąd.
Czemu ten sam błąd?
Jak zwykle.
Co?
No już kolejny raz, no nieważne, no skipuję.
Aha. A, ten sam błąd, rozumiem, o co ci chodzi.
Znowu ten sam błąd.
A, dobra, no to ma, ma sens.
Był.
Ma sens, Dobra.
Jaki?
Czyli Vex jest medykiem, a Naja jest grenadierem, no to wychodzi.
Tak.
Ale jaki błąd? Ja chcę wiedzieć.
O?
Naja czerwony był.
Dobra,
Trochę, można powiedzieć.
Trochę.
Trochę.
Ale mogę być szalony.
Ten sam błąd. Dobra, czyli to Vex jest medykiem. Okej, to by miało sens. Dobra, czyli mamy już dwie osoby, które potencjalnie mogą być. Weźmy sobie, zaznaczmy Shaziego. Dobra, Shazzy zaznaczony. Boję się, że Vex jest szalony. Dobra. Gremlin. Naya. Iri. Wydaje mi się, że Naya mógł rzucić tego flesza i po prostu nie ogarnąć. Ach, ten klapek. Może klapka oznacza.
Dobra. Weźmy tutaj. Sprawdźmy te światła. Aha.
No ja nie żyję. A to
Luna się właśnie na mnie wywaliła.
Wywaliła się na tobie?
Tak. W tym.
Jak to się na tobie wywaliła?
Pod kartą. Pod kartą.
Weteran?
No dosłownie.
Weteran.
Yy, mam problem teraz.
Esti- Eee, ja, ja chyba wiem, kim jest Gremlin.
I powiem?
Gremlin jest Pestilensem.
Ja chyba- Ja, a ja chyba, a ja,
Jest Pestilensem.
Gremlin jest
A ja chyba-
Jakbym był Pestilensem, to chyba bym się nie przyznawał, że Luna się wywaliła i powiedział, gdzie.
Pestilensem. No, bo próbujesz weterana claimować, a to nie jesteś weteranem.
Nie, to ma sens, bo mi teraz właśnie, chyba że to też jest szalone. Mm, bo ja jestem szalony. No, co tam?
Weksi, pytanie, gdzie skończyłeś?
Yy, w ko... No przecież zgłosiłem ciało w komsach.
Ale... No.
Ja powiem tak, Dediri teraz jest w specimenie.
Tak, dokładnie.
Widziałem, że są dwie osoby w komsach na adminie i poszedłem na komsy i tam jest ciało.
Nie wiem, coś mi tu mówi, że to jest A B z Vexim znowu.
Nie,
Nie, nie, nie.
Tak, słuchajcie, A B
E, Naja był grenadierem.
Słuchajcie, A B to być nie może na pewno.
A ja jestem na stówę szalony.
To Gremlin.
No to ten Gremlin chyba.
A właśnie nie wiem, czy to
Przecież mówię wam.
Ale ten-
jest szalone, co teraz info dostałem, czy nie.
Słuchajcie, ale mi się wydaje... Mi się ten, mi się ten Vexi trochę wydaje dziwny, bo mi się
Możliwe, że jest.
Nie, Vexi jest czysty, Vexi jest czysty, spokojnie, naprawdę.
wydawało... Aha.
No, tylko tak bronisz.
Zresztą zobacz, ile czasu nam zostało.
No bronię go, bo kurde jest czysty, no.
Ej,
No to, no to Gremlin.
Ej, no ale jeśli... Czekajcie, w sumie jeśli A B jest czysty, broni Vexiego, to, to wychodzi tylko, to, to mi wychodzi
Dediri, gdyby, e, No.
Gremlin.
tylko z obliczeń, że to Gremlin, no.
No,
Ale to bym się chyba nie przyznawał od razu, e, gdzie Luna padła.
Bo Dediri też jest czysty.
Nie no.
Gremlin w pierwszej rundzie
Ale Dediri też jest A B czysty, czysty.
Powiem wam, że z moich informacji, z moich informacji wiem, że, że jest, że jest Plaguebearer i w tym momencie wychodzi na to, że Gremlin po prostu zmienił się w Pestilensa.
A B kieruje Vexiego.
Z moich informacji wynika, że Naja sam się z siebie wywalił na kimś. To to jak w ogóle, ale, ale jestem szalony, więc w
No, tak samo jak Gremlin.
No to sam z
sumie nie wiem.
Nie.
siebie, no to, no to sam z siebie, no po prostu wrąbał się w Gremlina i wywalił się o niego, no.
Nie, Naja się- Nie, na, Naja na pewno się na mnie nie wywalił.
Może tak być.
<laughs>
Aha.
A Luna się wywaliła.
No, fajnie, fajnie.
Nie wiem, nie wiem.
No co mam wam powiedzieć, mam kłamać?
Dobre info.
No, nie,
Dobra.
Dobra, naprawiamy
Nie.
Luny.
światła i przycisk od razu.
Dobra.
Ona się na mnie wywaliła.
Bo chyba mamy taką szansę jeszcze.
Jak nie Gremlin, to będzie Vexi.
Mogę oznaczyć jeszcze jedną osobę. A on jest, e, musiał być Pestilensem w takim razie.
No tak, tak, lata.
Dobra, czyli jest jeszcze jeden impostor.
No tak,
Dobra, git, ogarniemy to jeszcze. Mamy, mamy Sira, mamy Medyka i jeszcze jedną osobę muszę tylko ogarnąć.
Dobra.
E.
Tylko oznaczę sobie Shaziego. Może zdążę. Zdążyłem. Dobra.
Słuchajcie, jest taka, jest taka...
Może nie jestem szalony.
Słuchajcie, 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 jest taka...
Ej, stoisz koło kogo?
Ej, słuchajcie, mam taką...
Tak, stoję.
Ej, mam taką taktyczną...
Bo mam zielone.
Ej, słuchajcie, mam taką taktyczną informację.
Cicho!
Mam taką taktyczną informację. Shazi mi się czerwony zrobił.
Hmm. Jest o, traitor, no.
A.
Nie!
Okej, a koło kogo stoisz, ej?
Nie!
W sensie może mam ten, losowo ten, wszystko zielone.
Nie, szybko muszę. Eee...
Czyli co, Shazi?
Szybciej.
Shazi.
Nie! Podjebałeś mi killa! <laughs> Ty chuju! Nie! Wygrałbym to! Nie wytrzymam! <laughs> No nie!
Ej, Ej,
Nie!
Czemu ty go nie zestrzeliłeś najpierw?
No bo jakbym go zestrzelił, to automatycznie byśmy wy wygrali crewmate'i.
No wolisz impostorów?
Nie, kurde bela, no nie zdążyłem, podjebał mi, wszyscy się z roli na koniec sprzedali. A to jakby Sosy, Sosy mi się czerwony zrobił, no to to wcale nie znaczy, że zmienił się w traitora i zaraz was zestrzeli, no.
Dokładnie.
No nie, no nie wytrzymam po prostu, no podjebał mi killa, no. Dobra, tym razem Survivor. Ajajaj, no tyle emocji, kurde, no tak mi killa podjebać, wygrałbym w końcu tym Doomsayerem, no. <laughs> No to nie, to musiał, kurde, musiał, no nie wytrzymał. Dobra. Dobra, mm, idźmy do tego specimena. A ja raczej mnie tutaj nie zabiję. Dobra, mamy to. Hmm. Na wszelki wypadek włączę. Lisa tu wchodzi, okej. Dobra. Poduszko chroni mnie. Dobra. Zrobione, super. Zobaczmy witalsy, nie żyje kruszym. Okej. Okay. O, proszę. Witam.
Witam.
Kto naprawił światła?
Światła?
No światła.
Były światła?
Aha, Vexi?
Jeju. Nie, wydawało mi się, nie wiem czemu, wydawało mi się, że to kompsy były.
Były.
Aha, to niezłe kompsy.
Ale nie wiem, może mi się powaliło. Czekaj, co się stało?
To niezłe kompsy.
Światło, światło.
Dobra, kto naprawił te światła?
Nie, ale bym się do tego nie przyznał, jakbym ten był zły.
Pewnie za Urialem i po prostu gówno widzi.
Takie, tak, nie, takie po prostu... E, co? Kom, e, co? Było światło? Myślałem, że kompsy włączyłem.
W sensie, a najgorsze jest to, że ja nie mam torcza, bo ja mam radar.
<laughs> No dobra, no to kto naprawił światło?
Więc ja nie wiem, co się stało.
No,
No, ale dlaczego chciałaś podbiec do Do-
no to osoba, osoba, która naprawiła światło, zabiła Kruszyma.
No,
A tu na światłach jest?
Tak, jest na światłach i jak patrzyłem na Witalsy, po naprawieniu już e, Kruszym leżał.
Kurwa, do kluczyka. Luna.
To nie wiem, ja stałem na weaponsach wtedy.
No, stał na weaponsach.
Ja
To nie pan Grem, pan Gremlin się skanował.
Luna, Luna, dlaczego chciałaś do kluczyka podbiec?
Nie chciałam do nich podbiec, podbiegłam.
A ja Shazziego nie mogę potwierdzić.
Ona nie chciała, ona to zrobiła.
Ładnie.
Mhm.
Musiała.
Ale nikt nie dał się zbejtować.
Nice, szkoda.
Wixa się da zbejtować.
Tak, tak. wiem.
No, Fixa się dała zbejtować. <laughs> Bo zauważyła.
Albo Luna się zbejtowała, że nie ma kluczyka.
Aż spojrzałam, czy jest kluczyk.
Nie ma, nie ma. Nie było.
Jak to teraz w adminie jest? Dwie osoby.
Klapek i ja.
Okej.
No skąd ty wiesz?
To się zgadza.
No ciekawe skąd wiem, że Naja jest na weaponsach i dwie osoby są w adminie.
Bo spajem jest.
Może dlatego, że mam radar. <laughs> Proste, że tak.
A?
Ok. No to co, skipujemy?
Nie działa.
No ale ogólnie osoba raczej, która jest gdzieś po lewej stronie, jest im- impostorem, no nie wiem, coś w tym stylu.
Ej, sus.
Wiem, że Wixa raczej nie zabiła, bo Wixa wbiegała do specimena, kiedy światła były wyłączone.
Tak.
E, Naja też był w specimenie, kiedy światła były wyłączone.
Bejcik.
Job
Tak jest.
Gdzie był Wex?
Nie wiem.
Nie wiadomo.
No, tu i ówdzie.
Na mapie.
Klasik.
Dobra. Jestem za wolny. Dobra, tutaj zróbmy szybciutko. Taska. Za siedemdziesiąt sześć godzin streama i tyle emocji. Mi gardło siada. Dobra, zróbmy temperaturkę. Więc jak czegoś nie zauważę przypadkiem, tak jak tego Vexiego Undertakera, który ciągnął ciało Mikuli, którego potem mi wypomnieliście w komentarzach. A, no nieważne. No, wybaczcie, mogę tego nie zauważyć, bo... E, cóż, no, jestem po siedemdziesięciu sześciu godzinach streama. Oczywiście spałem, <laughs> żeby nie było. Ale no, spałem krótko i śpię nieregularnie. O, chyba się tutaj tepnął escapistem. O, no cóż, trochę padło killi. Mogę rzec.
O kurwa.
Zdążyła tamta osoba, co biegła za ten, za killerem, czy to killer biegł?
Ogólnie jakieś ciało jest o dwa.
Chyba nie zdążył.
Ogólnie ciało w O dwa jakieś jest. Ja teraz biegam i tam ciało stoi.
A, okej.
Chyba Naj? Naj albo Eybiego, bo niebieskie.
Ktoś odbiegał od tego killi, killa, ale wydawało mi się, że ta osoba chciała gonić killera.
A kto gdzie jest teraz?
Ale dwa ciała są na
No ja w O dwa i chyba drzwi się od góry otworzyły tam z elektryka. Bo słyszałem dźwięk.
No bo- No bo ja byłam, robiłam kabelki w elektryku.
Kto był w komsach?
Ja byłam w kompsach.
Okej, i się przestraszyłaś, więc
Ale ja długo tam stałam.
Zmniejszyłem procenty na dziadka na pięćdziesiąt procent, ale
Wyglądało
Ja wam powiem tak, istnieje możli...
widzę, że... Aj,
Istnieje możliwość... Istnieje możliwość, że te osoby, które zginęły, nie były zbyt dobre, chociaż no...
widzę, że i tak się trafił.
Tak, Shazzy nie był zbyt dobry.
Chociaż i tak te role to nie są takie zbyt użyteczne. Ale cóż.
Ładnie.
Ale cóż.
No fajnie, Gremlin.
A, Gremlin, po co ty stałeś obok tego pie
Ale...
Strzelała.
pieprzonego świat... e, Nie, tego, temperaturki?
Fajnie, klapek
Po co?
Patrzyłem się na e, tą osobę, która była zielona i chciałem z nią biegać.
Wiksa, czy ty we mnie strzeliłaś?
Ty nie, ty nie stałeś za osobą.
Dobra, tym jak to kończymy odcinek. Elo.